Czasem jest tak, że to nauczyciel jest jedyną dorosłą, zaufaną osobą, jaka pojawi się na drodze życia dziecka. Tak? Nie zawsze to jest ktoś z rodziny. Czasem jest to właśnie, nie wiem, nauczyciel matematyki.
Mhm. A co byś poleciła takiemu nauczycielowi matematyki, który widzi, że zmienia się zachowanie tego dziecka?
Hmm? Hmm? Wiesz, jeżeli ma dobrą relację z uczniem, um, to ja bym powiedziała wprost, że um, martwię się o ciebie, tak?
Mhm.
Niepokoję się, um, czy wszystko u ciebie w porządku. Pamiętaj, że możesz przyjść do mnie porozmawiać, albo zapraszam cię na rozmowę.
Mhm.
Czyli postawa szeroko rozumianej otwartości, um, a nie tylko realizacji podstawy programowej, um, jest taką postawą, która może dawać szansę na to, żeby uratować potencjalnie komuś życie, zdrowie i życie.